idziemy do Jerozolimy. Tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni skażą go na śmierć i wydadzą poganom. I będą z niego szydzić, oplują go, ubiczują i zabiją. A po trzech dniach zmartwychwstanie. Jezus Wielokrotnie mówił swoim uczniom o cierpieniach i śmierci, którego czekają. Jezus był ich świadomy i świadomie szedł na spotkanie swojej męki i śmierci z całą świadomością swojej misji posłanictwa. Idzie w stronę cierpienia, świadomy, że to cierpienie. Będzie miało szczególne znaczenie, będzie zbawcze. Idzie, bo jest posłuszny Ojcu. Idzie, bo jest zjednoczony z Ojcem w miłości do Ciebie i do mnie, do sierot, które żyją bez Boga. Idzie, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał. Aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ta męka, to świadomość przyjęcia męki wypływa z miłości. I dlatego święty Paweł później napisze, zachwycony, medytujący nad tą tajemnicą, tak jak my na górskich żalach, powie tak. On, Boży Syn, umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Paweł zrozumiał, że Jezus umiłował Jego i wydał siebie samego. Jezus, przychodząc na ten świat, wkraczając w ten świat, Wcielając się, nie przychodzi jak jakoś magiczny uzdrowiciel, którym magiczną różdżką wszystko naprawi, to wszystko, co zniszczone przez grzech. On przychodzi, bierze na siebie całą ludzką egzystencję. On nie przychodzi jak taki zdystansowany uzdrowiciel. On przychodzi, by uzdrowić, zbawić za cenę swojego cierpienia. Cierpienie z tego świata nie może tak po prostu wyparować. Ono przyszło na świat przez naszą ludzką decyzję, przez grzech. Cierpienie nie znika. Grzech nie znika z tego świata. Jezus wziął je na siebie. On się obarczył naszym cierpieniem. On dźwigał nasze boleści. Tak powie prorok Izajasz. Kiedy medytujemy mękę Jezusa, medytujemy to, że On wziął na siebie moje grzechy, Twoje grzechy. Święty Paweł powie, że przybił do krzyża cały zapis dłużny, całą listę moich i Twoich grzechów. Pomyśl, jaka to długa lista, moja jest długa. Dwa tysiące lat temu Jezus. Listę Twoich i moich grzechów i każdego z nas przybił do krzyża i obmył swoją świętą krwią. Ale jest jeszcze więcej. Nie tylko się to dokonało, ale to jest aktualne, bo Jezus zmartwychwstał. Jego rany są ciągle otwarte, jego krew nie zakrzepła. Kiedy w Apokalipsie. A mamy wizję baranka stałego, Kiedy widzimy Jezusa po zmartwychwstaniu, kiedy Go poznają uczniowie, to On ma przebite dłonie i przebity bok, i przebite stopy. On stał, ale Jego dłonie, bok i stopy są przebite. Jego rany są ciągle otwarte. Dlaczego? Bo zmartwychwstały Jezus jest Ciągle otwarty. W nim moje cierpienie może być odkupione. Kiedy przyjmujemy Jezusa zmartwychwstałego stałego w Eucharystii, to przyjmujemy tego, który ma przebite ręce, nogi Bóg. Jego otwartość, Jego otwarte na miłość cierpienie sprawiło, że teraz każde moje też cierpienie. Mogę przeżywać z Nim każdy mój trud. Mogę przez wiarę łączyć się z cierpieniami Zbawiciela, by moje cierpienie miało sens. Święty Paweł nazywa to tajemnicą Krzyża, które jest źródłem mocy dla wierzących. Nauka bowiem Krzyża jest głupstwem dla tych, co idą na zatracenie. Mocą Bożą zaś dla nas, którzy dostępujemy zbawienia. Krzyż jest głupstwem, głupotą, jeżeli go nie, nie, nie wierzymy. Ale może być mocą Bożą dla mnie i dla Ciebie. To bardzo ważna rzecz. Bo medytujemy, adorujemy Jezusa, Jego krzyż, Jego cierpienie dla mnie, z miłości do mnie i dla Ciebie. Ale ono się nie zakończyło. I ja i Ty, jako uczeń Jezusa, idąc za Nim, możemy przeżywać nasze życie, ale też krzyż łączności z Nim. Jeśli kto chce pójść za Mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci je z mego powodu, znajdzie je. Wziąć swój krzyż za Jezusem idąc jako jego uczeń, to umrzeć dla siebie dla tego, co we mnie grzeszne, mojego egoizmu, szukania chwały, siły, pragnienia bycia w centrum, kontroli. Bym mógł wejść w to wszystko, co ma dla mnie mój Ojciec. Bym mógł wejść, też w pełni zbawienia, mogę wejść tylko przez krzyż. Kiedy święty Paweł zostaje powołany do naśladowania Jezusa, e, takie słowa słyszy Ananiasz, który do, przyprowadził je, e, i doprowadził do wiary, ochrzcił Pawła. Idź, mówi mu Pan, bo wybrałem sobie tego człowieka za narzędzie. On zaniesie imię moje do Pogan, do królów, do synów Izraela. I pokażę mu, jak, wiele będę musiał, jak będzie wiele musiał wycierpieć dla mego imienia. Jezus tłumaczy Ananiaszowi Boży Plan na życie świętego Pawła. On będzie robił niesamowite rzeczy. Posyłam go jako apostoła narodów. On będzie głosił poganom, królom, synom Izraela, ale będzie też cierpiał dla mojego imienia. Jezus jest realistą. Mówi do Pawła, mam dla Ciebie piękny plan. Twoje życie będzie znakiem na dla wszystkich pokoleń Izraela. Po dwóch tysiącach lat ludzie będą się zachwycali Twoim życiem. Ale będzie Cię to wiele kosztowało. Wiele rzeczy będzie przeciwko Tobie. Ale będę z Tobą. Będę z Tobą, kiedy trafisz do więzienia w Jerozolimie. Staniesz przed rzymskim władcą, ale poszlę do Ciebie anioła, by Cię pocieszył. Na statku nie będziesz, będziesz mógł wszystkich innych pocieszać, bo ja cię mocniej pocieszę. Będę cię pocieszał, będę z tobą, ale nie zachowam cię od wszystkich prześladowań i cierpień. Będziesz musiał przez nie przejść, ale we wszystkim tym zwyciężysz, jeśli będziesz ze mną. Paweł później po latach powie, chcę znaleźć się w Nim. Nie mając mojej sprawiedliwości, pochodzącej z prawa, lecz Bożą sprawiedliwość, opartą na wierze, przez poznanie Jego. Zarówno mocy Jego zmartwychwstania, jak i udziału w Jego cierpieniach. Paweł mówi, że chce poznać Jezusa. Całe jego życie na tym polega. Mocy zmartwychwstania Jezusa i udziału w Jego cierpieniach. To jest plan dla mnie dla ciebie. Poznać Jezusa, to doświadczyć, poznawać Go głębiej, w Jego chwale, w Jego znakach, cudach, w Jego pocieszeniach, które przynosi. Ale też mieć udział w Jego cierpieniu. Jeśli nie chcemy tej prawdy uznać, tej mądrości krzyża, to będziemy szli za Jezusem tylko do tak długo, jak będzie wszystko dobrze. Dopóki będzie nam, będziemy się dobrze czuli, bez problemów. To będziemy szli za Jezusem. Będziemy szli za nim, żeby tylko coś dostać: radość, pokój, sprawiedliwość, uzdrowienie. I to są dobre rzeczy. Bóg, mój, nasz Ojciec, chce nam to dać. Ale Ewangelia to nie jest mnóstwo prezentów. To jest, Ewangel to jest osoba, to jest Jezus. Zostawiam stary styl życia, by pójść za kimś, za Jezusem. A jeżeli on przychodził przez cierpienie, doświadczył krzyża. To ja też będę musiał, bo nie jest uczeń nad mistrza. Jeśli patrzymy na Ewangelię i chcemy z niej odciąć to, co trudne, nieprzyjemne, niewygodne, bo chcemy mieć taki miły, przyjemny, spokojny, przytulny czas z Panem, taka jest nasza kultura. My tego, kultura nasza tego chce, to odetniemy coś z Ewangelii. Oczywiście to jest dobra rzecz, mieć miły, spokojny czas z Jezusem, ale. Jezus zaprasza do czegoś więcej. Pierwsze pokolenia chrześcijan, pierwsze trzy wieki, to czas niesamowitego rozwoju, głoszenia Ewangelii na całym świecie. Dlaczego? Bo uczniowie Jezusa adorowali Jego mękę i byli gotowi dla Jezusa cierpieć i dla Jego Ewangelii. Jeśli chce pójść za nim jako jego uczeń, to Potrzebuje podjąć decyzję. Jezu, ty mnie umiłowałeś, Twoja męka mi to pokazuje, i ja dlatego, że Cię kocham, to chcę pójść za Tobą i zgadzam się, nawet jeżeli będzie mnie to kosztowało. Inaczej będziemy jak małe dzieci, które chcą tylko coś dostawać od Jezusa, to i tamto, ale dzieci nie wysyła się na wojnę. A jeśli nie ma nikogo na wojnie, to nie będzie zwycięstwa. List do Hebrajczyków mówi nam tak. Patrzmy na Jezusa, który nam wierze przewodzi i ją wydoskonala. On to zamiast radości, mu obiecywano, przecierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę i zasiadł pod prawicy tronu Boga. Paweł, kiedy zrozumiał tą prawdę, po latach napiszę Wam, wierzącym w Jezusa, z łaski dane jest to dla Chrystusa, nie tylko w Niego wierzyć, ale i dla Niego cierpieć. Powie, że cierpieć dla Jezusa, a razem z Nim przeżywać też trudy, to jest łaska. Rzadko się takie łaski modlimy. Jeśli chce, by Ludzie doświadczali, poznawali Jezusa wokół mnie, by Ewangelia była głoszona. To potrzebuję zgodzić się na to, że w moim życiu razem z Nim będę przeżywał też trudy. I Jego krzyż, Jego miłość, która objawiła się krzyżu, zaowocowała zbawieniem całego świata. A nasze cierpienie, nasz trud połączony z Jego krzyżem przynoszą owoce naszego życia. Paweł powie tak: Przepraszam, święty Piotr co to za chwała, jeżeli przetrzymacie chłostę jako grzesznicy? Ale to się Bogu podoba, jeżeli dobrze czynicie, a przetrzymacie cierpienia. Do tego bowiem jesteście powołani. Chrystus przecież również cierpiał za Was i zostawił Wam wzór, abyście szli za Nim Jego śladami. Do tego jesteście powołani. Rzadko. Myślimy o naszym powołaniu, o uczniów Jezusa, do tego, by razem z Jezusem cierpieć. Ale nie cierpieć dla cierpienia, to jest bez sensu. Ale cierpieć z Jezusem, by przynosiło owoc Ewangelia. Nosimy nieustannie w ciele naszym konanie Jezusa, aby życie Jezusa objawiło się w naszym, w naszym ciele. Bogaty młodzieniec to ktoś, kto nie chciał niczego porzucić. Nawet na chwilę, bo jego życie było wygodne. Miał wszystko. I chciał jeszcze teraz, żeby miał pieniądze, miał zapewnione życie, pełne radości. I teraz jeszcze chciał do tego mieć Boga. I Jezus mówi mu: zostaw to wszystko. I jedną rzecz potrzebujesz zostawić. Może to będzie ambicja. Może tęsknota za karierą. Może jakaś moja wygoda. On nie chciał tego zostawić. Nie chciał niczego porzucić i odszedł smutny. Jezus może prosić Ciebie i mnie dzisiaj: pozbądź się tego, chodź za mną. Pozbądź się tego. To będzie trudne, to będzie pewien krzyż dla Ciebie, ale przyniesie to owoc boży owoc. Tak wielu dzisiaj nas, katolików, jest przygnębionych. Często dlatego, że nie chcemy ponieść żadnych ofiar. Nie chcemy niczego porzucić, trzymamy się kurczowo małych rzeczy, które mamy. I wtedy nie przynosimy owocu. Bóg wszelkiej łaski, ten, który Was powołał do wiecznej swojej chwały w Chrystusie, gdy trochę pocierpicie, sam Was udoskonali, utwierdzi, umocni i ugruntuje. Tak obiecuje święty Piotr. Dziś Jezu, chcemy patrzeć na Twoją mękę. W której objawiła się miłość, chcę adorować Cię, który przyjmujesz cierpienie z miłości do mnie, z miłości do nas. Ale chcę uczyć się też, nieść krzyża mojej codzienności. Chcę Ci powiedzieć tak, Jezus, zgadzam się na to, żeby w moim życiu też był trud dla Ciebie i z Tobą. Chcę przyjąć to, co jest trudne w moim życiu. By Ewangelia w moim życiu mogła zaowocować. By moje życie mogło zaowocować Ewangelią. Amen.